Do Matki Bożej!
Tam nawet nie spytali się wcale, tylko bez słowa, ani się nikt się nie odezwał.
Tomek!
Lecieli jebie,
I laj, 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 proszę bardzo, usty wszyscy podnosimy do góry i ścianę wchodzimy na powitanie, dziękując za ósmy dzień drogi, to jest cud piękny. Laj, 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 laj. Laj, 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 laj. Laj, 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 laj. Laj, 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 laj. Gdy Janek Bosko jeszcze małym chłopcem był, to swe promienne o Najświętszej Pannie śnił. Przybliżaj Boga do chłopięcych młodych serc. Taki mu wskazała cel. Laj, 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 laj. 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 Oficjalni chuligani
Jezusa!
Oficjalni chuligani
Jezusa!
Wiara, miłość i nadzieja! Kochani mieszkańcy, bardzo Wam dziękujemy, że mimo deszczu wychodzicie po nas. Bardzo z serca dziękujemy i krzyczymy Alleluja, pierwszy krzyczy!
Najlepszego wszystkim życzę!
Zapraszamy wszystkich pięknie do świątyni, aby tam pokłonić się Panu Jezusowi, podziękować za ten etap. Później wyjdziemy tutaj, a teraz śpiewajmy pięknie, wchodząc do świątyni.
Wejdźmy do Jego bram z uwielbieniem, u Jego tronu oddajmy cześć. Wejdźmy do Jego bram z dziękczynieniem, radosną Panu śpiewajmy pieśń. Rozraduj się w Nim, w Stworzycielu, rozraduj się w Nim, światłości Twej, rozraduj się w Nim, Zbawicielu, rozraduj się w Nim, wywyższaj Cię. Wejdźmy do Jego bram z uwielbieniem, u Jego tronu.